Było bardzo ciekawie w Krasiejowie, w Parku Dinozaurów, w Ogrodzie Botanicznym. Próbowałam grać na harfie oczywiście, więc ciężko mi określić, gdzie było najlepiej.
Relacja z inauguracji kolejnego roku akademickiego Śląskiego Uniwersytetu Dziecięcego Gaudeamus w naszym programie za kilka minut. Do godziny 12 będziemy jeszcze mówić o e-papierosach. Będą także specjalne SMS-owe konkursy. Dwa dni temu, w czwartek po południu w Teatrze Śląskim w Katowicach studenci Śląskiego Uniwersytetu Dziecięcego Gaudeamus, działającego przy Śląskiej Wyższej Szkole Zarządzania im. Jerzego Ziętka, zainaugurowali kolejny rok akademicki. Po immatrykulacji przyszedł czas na pierwsze zajęcia trzeciego semestru, zajęcia warsztatowe, teatralne. Pamiętasz, co to była za maska, ta, którą mierzysz teraz? Kto występował w takiej masce?
Poszczególne postacie.
Ta, którą trzyma koleżanka, to czyja była?
To był jakiś stary ojciec, a to jakiś przemądrzalec.
Świetnie, a ta, którą ty trzymasz?
Tak zapamiętałam przynajmniej.
Jak się czujesz, jak założyłaś taką maskę?
Czuję się, jakbym za chwilę miała wejść na scenę i zagrać tą rolę.
Myślisz, że to trudne czy łatwe?
Już wiele razy byłam na scenie i grałam wiele różnych postaci, raz królową, raz księżniczkę. Jestem przyzwyczajona, ale akurat takiej specyficznej postaci nigdy nie grałam i to pamiętałabym to na pewno do końca życia.
Czy wy możecie mi powiedzieć, co trzymacie w rękach? Co to jest za zeszycik?
To jest indeks.
Indeks? Ile ty masz lat, powiedz?
10.
I dziesięciolatek ma już indeks?
Tak. Indeks z Gaudeamusa.
Czyli?
Szkoła studencka.
Szkoła studencka, ale dla studentów takich dorosłych?
Dla dzieci.
Dla dzieci. Powiedz, w ilu zajęciach już brałeś udział?
Teraz jest 11.
A ty? Który semestr już chodzisz na uniwersytet?
Trzeci.
We wszystkich zajęciach brałeś udział?
No tak chyba, no w niektórych to nie, no ale w dużo zajęć.
Kacper, powiedz, też już trzeci semestr zaczynasz?
Tak, zaczynam trzeci semestr.
I jak ci się podoba na tym uniwersytecie?
Fajnie jest.
A co ci się podoba najbardziej?
Chyba najbardziej dzisiejszy wykład.
O czym on był? Opowiedz wszystkim tym, którzy nie byli na nim.
O teatrze. Poznaliśmy różne sceny.
Po trudach wykładu trzeba coś zjeść i się czegoś napić, tak?
Tak.
Powiedz mi, Magda, na których zajęciach ci się najbardziej podobało?
Niech to zobaczę.
Zaglądasz do indeksu, tak? Każde zajęcia wpisane?
Każde, każde. No niektóre nawet pominięte, ale
No to zajrzyjmy, ja zajrzę z tobą. Co tam, na jakich zajęciach byłaś? Zajęcia z muzyki, zajęcia z astronomii, z czego jeszcze?
to nie mam zaliczenia. Przepis na
Ewolucjonizm, przepis na dinozaura, tak?
sztuka jako zabawa, zabawa jako sztuka to był mój pierwszy wykład w Gaudeamusie.
A A tutaj patrzę, jest biologia, zajęcia z magii były, no właśnie.
Robotyki.
To co zapamiętałaś z tych zajęć, z magii albo robotyki, opowiedz mi.
Z magii były bardzo fajne zajęcia i robiliśmy tam, uczyliśmy się o różnych rzeczach, na przykład z chemii, takie rzecz, że olej się nie miesza z wodą i takie różne rzeczy.
A takich rzeczy w szkole też się uczycie, czy nie?
Raczej nie.
To które zajęcia lepsze, w szkole czy to na uniwersytecie?
Na uniwersytecie zdecydowanie.
Robiliśmy roboty, konstruowaliśmy, zrobiliśmy takiego robota, którego nazwaliśmy Wally. <laughs>
Co potrafił zrobić taki robot?
No, skręcać nas umiał, zatrzymać się i jechać.
Mi się najbardziej podobało, jak weszliśmy do tej sali kameralnej i tam zobaczyłam, że są różne instrumenty, bo ja się bardzo muzyką interesuję, gram na pianinie. To poczułam, że ta sztuka jest akurat tak przeznaczona dla takich fanów muzyki trochę, bo tam widziałam instrumenty.
Powiedz mi, Agata, tu brałaś wcześniej już udział w zajęciach Uniwersytetu dla Dzieci?
Tak, to jest trzeci semestr, kiedy chodzę. Dowiedziałam się dużo nowych rzeczy i ciekawostek. Było bardzo ciekawie w Krasiejowie, w Parku Dinozaurów, w Ogrodzie Botanicznym. Próbowałam grać na harfie oczywiście, więc ciężko mi określić, gdzie było najlepiej.
Takie zajęcia, taki uniwersytet dla dzieci, to według Ciebie dobry pomysł?
Bardzo dobry pomysł, bo oprócz tego, że w szkole się czegoś dowiadujemy, to możemy jeszcze czerpać wiedzę poza szkołą.
Jednak studia i uniwersytet to brzmi poważnie.
Brzmi poważnie, ale na pierwszych zajęciach też się bałam. Ale potem zrozumiałam, że to nie jest tak, jak by się było dorosłym. Wprawdzie są wykłady, są zaliczenia, kolokwium na koniec, ale to nie jest nic strasznego, tylko po prostu zabawa.
Pewnie, że nic strasznego, jeśli ktoś chce dołączyć do zajęć, może to jeszcze zrobić. Wszystkie szczegóły na stronie internetowej gaudeamus.swsz.katowice.pl albo po prostu swsz.pl i tam zakładka Gaudeamus. Zajęcia odbywają się raz w miesiącu w godzinach popołudniowych. Uczestniczyć w nich mogą uczniowie szkół podstawowych.